Bo tych rurek jest zawsze idealnie na jakąkolwiek okazję. Aha, teraz wodę destylowaną zbieramy, dobra. Na początku sobie zhakujemy tutaj. No dobra, to już chyba wiem, jak pójdę. O ile nam pozwolą rurki. Ale chyba nam pozwolą. Nie ta. Tak i do góry i tak. Jeszcze jedną do góry w takim razie, brawo. No i się uleczymy od razu. Mamy kupę kasy z tego, co widzę. A ile jest w ogóle tutaj dziewczynek? O, jedna siostrzyczka już jest uratowana, to dobrze. Ale ja wam powiem, że tutaj jest stanowczo za spokojnie. Jestem totalnie pewien, że zaraz coś się tutaj stanie, jak tylko chyba zbierzemy całą wodę destylowaną.
The children must remain functional to be effective producers of Adam. I had hoped we placed them into vegetative state so they would be more pliable. I find being around them very uncomfortable. Even with those things implanted in their bellies, they are still children. They play and sing. Sometimes they look at me and they don't stop. Sometimes they smile.
Bardzo poruszające ten album, naprawdę. O, mogę zadzwonić? Nie. Uuu, jakie sprytne. Ach, jak się tego używało, dobra. Szprytne, a tutaj też jest szprytne. Nie, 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 nie. Coś się ciekawego tutaj będzie działo. Dobra, przeładujemy broń najpierw może.
Oh, I just want to go to sleep. Just want to go to sleep. I just want to go to sleep.
Cóż za pułapka. Naprawdę. Kurczę. Ale był odważny, nie? Tak od razu na mnie wszedł.
Come here.
O kurde.
Yeah, run! My dad was right about all you losers!
Co on tutaj robi, kurczę? Człowieku, co ty, wina szukasz, czy co? Co za koleś, po prostu... O, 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 tam coś fajnego jest. Dobra, wielki, odejdź stąd, bo nie chcę cię trafić przez przypadek.
It's my life!
A!
Did you like that one?
Kurczę, no ze, we wszystkim mi się kończy amunicja, no błagam. Tu już nie ma, tu już nie ma.
Yeah, you're... Here it is!
Świetnie. Dobra, dobra. No. Prądzik. To się przydaje, wam powiem. Ale po prostu, no, ciężko, ciężko. Nie powiem. To była dobra walka. O, popatrzcie. Shake it, baby. Jak trzęsie tyłeczkiem. Ten miał gumowego węża w kieszeni. O, super. To się do tego włamiemy najpierw. Nie będzie łatwo. No chyba żartujesz. Przepraszam cię. No i co? I znowu. I znowu. Super. I znowu nie ma przejścia, ale dobra. Dobra, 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 dobra. Um, nie, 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 koniec. Kij z tym. No zobaczymy, czy da się tędy przeprowadzić. No zobaczymy. No zobaczymy. Alarm się zaraz włączy. No właśnie. No właśnie. I kurczę, ten. Okej, na szczęście tutaj możemy to sobie wyłączyć. Dobrze, że się zorientowałem. Dobra, jeszcze raz hakujemy, no. Dobra, autohakerem, nie ma co się z tym pitolić. Eee, wektor Łazarza? Say what? A, to już mogę stworzyć to. No dobra. Dobra, i teraz co mi się tutaj przyda? Wybuchowy śrut. Amunicja przeciwpancerna zawsze mi się przyda. Ohoho. Dobra. Autohakera.
From the sounds of that you invent, I'm guessing you're the proud papa of a brand new Lazarus Vector. Now drop the vector into a gadget called the Central Misting Control. Then we'll be cooking with gas.
Poszła się uleczyć, jestem tego pewien. Ale wiecie co, zwiedzimy sobie tutaj trochę, żeby odzyskać straconą amunicję. O, cześć.
No, na szczęście nie zareagowała za szybko. One nie reagują za szybko, to jest dobre. Z tym hakowaniem to niestety większych problemów nie ma tak naprawdę. Jeżeli macie jakiś większy problem, to znaczy, że na przykład trzeba użyć toników do włamywania się jakichś. Ja tylko używam jednego, żeby to trochę spowolnić. No dobra, i zwiedzimy tutaj całą okolicę. A ty, ej, ty, co jest? Człowieku. Nie wiem, po co ja biorę tą wodę destylowaną jeszcze. Tak, dzięki. Naprawdę super. Super, ekstra. Cholerna amunicja. No to będzie niebezpieczne, szczerze wam powiem. Kurczę, naprawdę, naprawdę, no. Nic praktycznie nie mam już. Klisze. Ciekły azot, też niezbyt przydatne jednak. Trzeba będzie naprawdę zaopatrzyć się w sporo amunicji. No ale na razie zmodyfikujmy sobie broń. I tak jak powiedziałem ostatnio, o, zwiększenie siły rażenia strzelby sobie zrobimy, bo strzelba to bardzo fajna pukawka jest. A teraz jednak ten wściekły azot wypróbujemy. Nie wiem, do kogo oni strzelają, ale to chyba te robociki strzelają. Dobra, bank genów, to mi niepotrzebne. Martwy kotek, to też niezbyt. O, oko fotografa. A my już to mamy. Nie wiem, po co ja biorę tą wodę destylowaną. Dobra, weźmy to oko fotografa. Wzmocnienie. Każdy badacz fotograf chce mieć przewagę, a oko fotografa jest twoja. Jest twoją. Gdy wszczepisz sobie ten bezcenny genetyczny tonik, zobaczysz wszystko okiem kamery. Uuu. Zwiększa wynik badawczy za zrobione zdjęcia. Widzicie, że ja już mam dwu, dwójkę. Aha. Aha. Super. Super. Super, naprawdę. Ekstra.
Dzięki, dzięki, naprawdę jesteś... Jesteś boski. Dobra, dobra, mamy napalm, no okej, coś wreszcie konkretnego. Niepotrzebnie się połasiłem na to oko fotografa. Kurczę, po prostu świetnie. Nie wiem, po co jestem w stanie podnieść ten klucz. Kurczę, potrzeba mi amunicji jak bum cyk cyk.
Come on. Please. Right?
A jeszcze tutaj ktoś się czai. O. O, fajnie. O, fajnie. <laughs> Nieźle bym się wkopał bez kitu. <laughs> O. Dobra, jakaś smutna muzyka nam się tutaj włączyła. I... I finisher, jakiś finisher, combo finisher. No chodź tutaj do mnie, dobra. Szkoda, że tych wieżyczek nie da się transportować albo przenosić jakąś. Tak, gumowe węże, to jest to, co lubię najbardziej. Dobra, teraz tutaj przeszukamy.
Came here to be a star.
Oho, ho, jakie... Jakie kurcze. Ile tej wody destylowanej jest tutaj. Mnóstwo, duże pomieszczenia są strasznie. Nie wiem, czy tam mi się opłaca iść de facto. W ogóle gdzie my mamy iść? Zobaczę na mapie. Dobra, mamy... Hmm.
Oh.
No gdzie my mamy tutaj iść? No. No gdzie?
I.
No gdzie nas kierujesz? No. Strzałeczko. No. No gdzie? Na górę gdzieś, tak? Nie mam ochoty na górę iść na razie. No posuń się, kurczę, co mnie tutaj blokuje?
Rapture's gone to hell.
Dobra, zobaczymy, czy tam coś będzie fajnego. O. Czy jednak nie? Dobra, jak to się mówi, wody destylowanej nigdy nie jest za mało. <clears throat> A, schakujemy i się uleczymy. Ze zdrowiem i apteczkami nie stoję najlepiej.
Jeszcze jeden podłużnik, a teraz do góry. Tak, pięknie. Szkoda, że tutaj są wszystkie jednak potrzebne elementy do tego, żeby ukończyć. Tak jakby to wyzwanie włamywania się. Że nie ma czasami tak, że trzeba po prostu pokombinować, inne, inną drogą obrać.
That gets a girl's blood flowing.
Inną drogę obrać. Ona nie chce się tutaj jarać. A dobra, idź mi stąd w takim razie. To chyba była ta babka, która była na górze. Już nie żyjesz. Zhakowałem stację leczniczą i co ty na to? Dobra, teraz trzeba się włamać do jakiegoś pomieszczenia, gdzie będzie amunicja. Znaczy do jakiejś... E, jakiegoś pomieszczenia. Dobra, nieważne. Do jakiegoś automatu z amunicją musimy się włamać. I po zabawie. No i co? I teraz tutaj będą.
Ryan to control of Fontaine Futuristics? I'm hopping that. Sorry, Jim, but I'm real upset.
Zajebiście. Jaraj się. Dobra, dobra, super. Mam nadzieję, że tutaj będzie coś konkretnego. Trochę apteczek. I teraz tak. Mina zbliżeniowa, zero. To mi się nie przyda na razie. Batonik. Nie, batoniku nie potrzebujemy zupełnie. Dobra. Dobra, już to jakoś wygląda. Dobra, olać tamtego gościa, nie będę się z nim bił. Wow.
Well, that's a weight off my shoulders.
No to chyba jest ten, Houdini gdzieś tutaj. O, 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 bociki, bociki. Chodź tutaj do mnie, chodź tutaj do mnie, bocik. No nie, no jak tego, jak tatuśka trafi. Dobra, będziemy mieli towarzysza. Nowa zabaweczka. Bardzo, bardzo nam się przyda. Tak będzie, tak. Tak i pięknie.
Wstawaj! Oho. Super.
The bottom of the ocean is our but it can also be a dangerous.
Nie. Dobra, chodź tutaj. Dobra, wiem, że to będzie kara. O!
Any leak, report any unexplained water promptly.
No prawie. Prawie dostaliśmy. O, podwodne miasto. Kurczę. Jestem ciekaw, jakby mi się mieszkało w takim mieście. Jakbym się czuł, będąc cały czas pod wodą i czy bym w ogóle chciał tak z dala od cywilizacji. No wiecie, niby coś własnego się tutaj układa, ale de facto, tak jak Ryan, jak ktoś sfiksuje... Ups. Hmm, czy jesteśmy w nowym obszarze, okej. O, tutaj jest safe. Jak ktoś sfiksuje, tak jak Ryan, no to <laughs> trudno de facto gdzieś się udać, no znikąd nie macie pomocy. I to jest tak naprawdę jakiś autorytaryzm się z tego wszystkiego robi. Jesteście kompletnie uwięzieni. No jestem ciekaw, czy byście chcieli żyć w takim mieście. A inną kwestią jest to, ile kasy trzeba by było wydać na to, żeby tworzyć takie ogromne miasto pod wodą. To jest inna jeszcze kwestia. Na pewno kupa szmalu na to poszła. A gdzie ten gość się tak wzbogacił, to nie mam pojęcia. A, jak sprytnie było ukryte. O, i tutaj też są jakieś drzwiczki fajne. Super. Kurczę. Na hakach zwłoki. No nie fajnie, nie fajnie. Nic tutaj nie ma oprócz tych zwłok. Nie no, błagam. Dobra, robocik, nie, nie wlatuj tutaj. Nie chcesz tego oglądać, uwierz mi. Okej, słyszę jakiegoś genofaga. O, i tutaj są drzwiczki.
He still sees everything.
Doctor Suchong, frankly, I'm shocked by your proposal. If we were to modify the structure of our commercial plasmid line as you propose, to have them make the user vulnerable to mental suggestion through pheromones, would we not be able to effectively control the actions of the citizens of Rapture? Free will is the cornerstone of this city. The thought of sacrificing it is abhorrent. However, we are indeed in a time of war. If Atlas and his bandits have their way, will they not turn us into slaves? And what will become of free will then? Desperate times call for desperate measures.
No właśnie. Usprawiedliwione. Zupełnie nieusprawiedliwione. Odbieranie wolnej woli w imię jakichś tam wybryków i wymysłów. I tak właśnie się kończy autorytaryzm. No i po co ja tutaj jestem de facto? Ała. Nie wiem. No i co? Super. Mam się z nimi przywitać, czy co? Nieważne. O, a tutaj apteczka. Świetnie. No chodź. Dobra. No to idziemy... Którędy on chce, żebyśmy szli? A, tamtędy. Dobra, zobaczymy na mapce. Okej, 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 okej. Tutaj ten tatusiek, którego dziabnęliśmy sobie. Tam kolejny, błąkający się bez celu.
It hurts. What? Where are you? They'll kill me if I don't find you!
Dobra, nieważne. I teraz z tego targu mamy już spadać, tak? No niedoczekanie wasze. Ja tutaj mam mnóstwo rzeczy do pozbierania, tak jak na przykład granaty. Granaty odłamkowe, dolary, zwłoki i sprzężenie Ewy numer dwa. Uzyskaj więcej Ewy z każdej apteczki dzięki nowemu sprzężeniu Ewy. Ewa z każdej apteczki? Nie, dziękuję. I tak mamy sporo Ewy. W najbliższej przyszłości raczej to się nie zmieni. O, napalm. Dobra, dobra, włamujemy się. O kurczę. <laughs> Haha, nie. Nie chciałbym czegoś takiego próbować, naprawdę. Dobra, styka. O, wytwórca. Co w ogóle możemy tutaj zrobić? Autohaker. Łusek nam brakuje w ogóle. No. O, moje bociki zajmują się niechcianymi gośćmi.
Nie. Ała. Nie, ja nie oberwałem na szczęście. To był gościu, który rzucał granatami, tak mi się wydaje. Ała. No, widzicie, jak moje bociki się zajmują cieciami wszystkimi. In your face, man. No, znikasz już? Nie. Dobra. No, to wy się nawalajcie, a ja sobie tutaj poszukam wartościowych rzeczy.
No way, Jim. It's not safe.
Nie będę marnował amunicji na jakichś dupków.
Bandits are everywhere.
O, chwilę słyszałem jakąś wrogą kamerkę.
Oh, God.
O, a ja nie znam kodu zupełnie. Może zebrałem jakiś kod? Nie wydaje mi się, wiecie.
This isn't right.
Nie, chwilę, chwilę, chwilę.
I'm gonna need you to listen to me.
Targ farmerów, dobra. O kurczę, aż tyle?
I'm no sort of botanist, but I think Ryan has just killed Arcadia.
Dobra, nieważne, nieistotne. Dobra, może się włamiemy po prostu.